Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 22. Dzisiaj wyjątkowo odcineczek musi się pojawić z gry Farming, ponieważ w ostatnim odcinku troszeczkę były rage. A w dzisiejszym odcinku, no jak nie wiecie, no wiecie, się powiedzieć odcineczek, kurde, coś ten Farming ostatnio baguje, no po prostu wszystkie belki zmieszałem i nie powstała wasza TMR, o dziwo. Zresztą zobaczcie to w poprzednim odcinku, jak to wyglądało, albo miałem zera wtedy. Ale no kurde, dzisiaj w odcinku kupujemy belki, ponieważ jak pewnie wiecie, mam mało tych belek z tego siana, mógłbym z tego skoczyć, ale myślę, że kupię sobie belki. Mam trochę hajsu i no jeszcze nie dodałem wszystkich wyświetleń, na pewno mam już ponad 100 tysięcy dodatkowe z waszych wyświetleń. I ulepszyłem już od 48 odcinka, bo 46 już teraz pamiętam. Bo niedawno odcinek przekroczył już 50 odcinków z tej serii. Git. A w dzisiejszym odcinku kupimy sobie belki, powiecie, te belki mam gdzieś tutaj w polu, ale ich nie widzę totalnie, więc no jak będę kosił tutaj kukurydzę z tego pola, no to już będzie moja sprawa. Ale w dzisiejszym odcinku no musimy kupić sobie belki. To troszeczkę kupimy sobie belek. Myślę, że może kupimy testowe belki, bo myślę, że raczej no nie wiem, co zrobimy z tymi belkami, bo potrzebujemy troszeczkę belek, więc myślę, że sobie kupimy pierwszy raz belki w tej historii. Potrzebuję belek, wiecie. Ja nawet trawy dużo nie mam, będę się niedługo już rozwijać swoją farmę, więc przyda wam się znowu pomóc na te wyświetlenia. Na pewno wam dodam to wszystko. Postaram się niedługo to dodać. Myślę, że jak te moje problemy znikną za ostatnim odcinkami dopiero po 29 czerwca, 29 lipca na pewno będę to dodawał wszystko już w nocy, dopiero żebym miał więcej czasu. Więc w nocy będę siedział i będę spał ciągle w tym farmingu, żeby wiecie, żeby po prostu te pieniądze sobie dodać jak najszybciej, że poza to wasze wyświetlenia, nie? Bo na mnie tak dużo nie śpiewa się w farmingu, czasami śpiewa, więc wiecie, fotowoltaiki będą to są te pieniądze. No i dzięki wam po prostu, no to zgarniemy, więc jak znikną te problemy, to na pewno połączymy wszystkie odcinki, zobaczymy ile, oczywiście to były te odcinki parzyste, to się liczą tylko odcinki parzyste, jakby co. A my lecimy dokładnie tutaj, ja pierdzielę, nie też utknąłem, noż, utknąłem? Nie, no nie gadaj, nie utknąłem, mów. No jakby już tak farming mi odwalił, to ja już nie wiem. A dzisiaj kupimy pierwszy raz belki. Myślę, że to będzie taka fajna rzecz. Oczywiście najpierw weźmiemy sobie belki siana. Weźmiemy okrągłe, po prostu najtańsze ze wszystkich rzeczy. Więc myślę, że takie po 5. Belę siana, 900 euro, 980 euro. Nie tak dużo, kostki w ogóle już kosztują więcej. Kostka już, kiszonki to już inne sprawy. Tego nie będę kupywał, bo wiecie, kiedyś będę chciał uwijać belki. Znowu zrobimy takie żniwo trawowe na odcinku. Takie od nowa. Żeby nam pewność trawy, coś w tym stylu, żeby cały proces był na odcinku. Coś takiego na pewno zrobimy w najbliższym czasie, ale to musimy mieć dwa pola przynajmniej do tego, więc też na pewno coś takiego wykorzystamy. A na razie bierzemy się do pracy, kupujemy belki siana, czyli te. Ich potrzebujemy, no ile na oko.
Na weźmiemy z 6 weźmiemy. Tu już 4000 ten dostaniemy, więc kituwa. Po 4 belki kupimy sobie z każdego rodzaju. 6. Ile wyda na to w ogóle? 8000? Nie, 5000. Nie, tak źle widzę. Jeszcze wypożyczymy. Chyba że ja mam chyba to. Ej, ja mam tą maszynę do wypożyczenia do zbioru bel. Nie mam. Ja ją wypożyczyłem, widzowie, ale będę musiał ją wypożyczyć jeszcze na chwilę. No, będę musiał ją wypożyczyć, widzowie, kurde. Ale ze mnie ciul. No to będę musiał wypożyczyć ją. To znaczy korzystacie z tych pojazdów używanych, bo ja szczerze nie korzystam z tego gówna już. W ogóle. Nigdy nie korzystałem, jeszcze kupowałem nowe maszyny z farminga, ale jeszcze wypożyczę sobie jedną rzecz. Czyli technologię zbioru bel. No to serio pomaga, jakby kurde pomaga to fest. Polecam wam to, bo to naprawdę dużo pomaga, nie? 24 bel zmieści. 2,5 tysiąca wypożyczę. Kiedyś to na pewno sobie kupię, bo tam piszę, ile mam pojemności. I ja mam 1000 pojemności jakimś cudem. Będę musiał niektóre rzeczy posprzedawać. Myślę, że ja niektóre rzeczy zbierzemy w całość i posprzedamy już. I wiem, gdzie te belki zaparkuję, żeby były widoczne po prostu. Właśnie. Więc weźmiemy sobie te oto belki, przetransportujemy i spróbujemy coś z nimi ugrać. Jakąś znowu patrzę, ten R zrobimy. Dobra. No i zbieramy te beleczki. To jakby był jako most w farmingu i wszyscy na to narzekali, że trzeba było ręcznie zbierać te belki okrągłe, a teraz nie. Może kiedyś zrobimy, że będziemy zbierać okrągłe belki ręcznie. To na pewno zrobimy. Myślę, że to będzie dobra technika, żeby to myśmy to zrobili. Tak na pewno zrobimy kiedyś, żebyśmy ręcznie belki zbierali z pola, a nie automatycznie. No zobaczcie, jakie to jest teraz wygodniejsze, to zobaczcie. To jest w ogóle wiele wygodniejsze. O wiele wygoda, zobaczcie. No jakby też jeszcze rozszerzyli, żeby tam się jeszcze dwa belki na głowę zmieściły, to byłoby to jeszcze git. To już byłoby SSC, to byłoby to już. Więc otwieramy okrągłe belki, już wszystko w jednym, bo po co mamy to, wiecie, robić. I potem zrobimy coś chyba z kurami, bo obiecywałem wam to z tymi kurami. Krowę na się zostawię, po... Może nie karmi, nie może, no nie wiem, jak jest teraz nakarmić, no. Spróbuję tylko patrzę ten TMR zrobić. Więc może z jednej belki wyjdzie jakimś cudem kiedyś. A belki kupiłem tylko to, żeby mieć potem do testów jeszcze. Najwyżej to też 8000. No i mamy belki już wszystkie. No tyle samo jest, więc lecimy to przetransportować, sprzedamy tą wypożyczalnię, powiecie, bo my to wypożyczać te wszystkie rzeczy. Co do farminga nowego, to może w tym roku wyjdzie faktycznie nowy farming, 23 na telefon.
Informacji nic nie podali w ogóle widzowie, więc czekajcie, będzie też edycja na farminga na telefon. Przenośnie farming z tą edycją, byłby git. Na pewno by dużo osób grało, myślę. A ja potem czekam na nowego farminga, który możliwe, że już nie wyjdzie na PlayStation 4, ale kto wie, no. Teraz ten farming to wyszedł na PlayStation 4, o dziwo, nie wiem jakim cudem, ale wyszedł. Dla wszystkie gry w grze PlayStation 4 możecie też grać na PlayStation 5. A potem to teraz PlayStation 5 jest tak rzadkie, że szok. W 20 roku chyba ostatnio wyszło. No się tym nie interesowałem i nie wiedziałem, kiedy ostatnio to w ogóle wyszło, czy to w ogóle wyszło, czy nie. Bo wszyscy myślałem, że to wszyscy trolują z tego, a to tutaj dupa. Jednak dupa. Dobra. Więc my lecimy to sobie przetransportować. Okej. O, to jeszcze jedna belka w ogóle została. No i teraz tak. O, ja wjechałem w belkę, ja pierdzielę. Ciul. No kurwa mać! No, no i git. No i dobra, teraz tak. Co my tu możemy teraz zrobić z tym? Gdzie to teraz to wysypać? Tak, żeby mi to nie przeszkadzało. Chyba tu obok zaparkuję, dokładnie tutaj, o. Tutaj w prawo skręcę i chyba zaparkuję. No i git. No, więc wysypiemy faktycznie tutaj na bok, tutaj o w prawo, w tym miejscu dokładnie to wysypiemy. Żeby to dużo nie przeszkadzało. No bo ich nie nakarmię, straciłem, wiecie ile w ogóle belek straciłem, no. Jak ktoś ogląda, no to wiecie. 4 belki, nie no, 2, no to w sumie 4 belki, no podałem po 2 na każdego, nie? No i git. Ta trawa chyba raczej już nie urośnie. Czy urośnie, jak myślicie?
No, a tam się to robiło, dobra. No dobra. Teraz tak. Mamy też wolny czas. Dzisiaj zajmiemy się owieczkami, powiecie. O nie to! Odczepiłem, widzowie, ja pierdzielę, jestem debilem. A ja to i tak muszę to w sumie sprzedać już. Bo wypożyczyłem. Jeśli to może kupimy, ale kto wie. Mamy belki, znaczy niech te belki tutaj siedzą. No i słuchajcie, zajmiemy się troszeczkę już owieczkami, znaczy nie owieczkami, bo owieczkami mamy sporo, bo tutaj też dużo sprzedaliśmy. Może nakarmimy teraz owieczki, żeby już miały tutaj... Proszę, tu były belki, zobaczcie, ja sobie wziąłem to już ciul. A właśnie na odcinku będę wiedział, gdzie są tu belki, widzowie. A, wypadła belka, no zobaczcie, tutaj w ogóle wszystko się buguje, więc no wiecie. Dobra. Myślę, że tutaj będzie gituwa. Nie wiem, co tutaj sobie leży. No spróbujemy te owieczki nakarmić już. Dzisiaj zrobimy takie o, brządki u krów, znaczy oprócz krów. No bo krowy nic mi się nie dają. Muszę na się przeczytać troszeczkę więcej w internecie na temat tych krów. Bo kurde, jak karmić, żeby dostać mleko w farmingu na tej zagrodzie, że no karmiłem byle jaką słomą i dupa, nie? A teraz może teraz coś się tutaj zrobiło, może troszeczkę mam tego mleka. No zobaczcie, no 0 litrów, dałem im tyle trawy, że pierdziel takie, nie? Granie. Może jeszcze słomę mu dać, kurde. Ja dałem samą trawę, wtedy chyba git było, nie? A czekajcie, bo tutaj muszę wjechać. A to wysypmy tutaj tym owieczkom. Niech mają tutaj trochę tutaj. A wysypmy owieczkom. No ja im daję tylko to i od razu nam dawają dużo rzeczy. Kurde. Dobra. Zrobimy takie brządki u krów. Nie wiem, czy też mam wolną przyczepę w ogóle, no to też byśmy coś tam mogli zrobić. Więc myślę, że w następnym odcinku coś wykombinujemy już znowu z tymi krowami, coś możemy powoli podziałać. A teraz pójdziemy za to, że mam jakąś wolną przyczepę, żeby nakarmić kury. Pewnie nie mam, znając życie. Więc wiecie. Ale zobaczę, czy tutaj coś tu mam. Chociaż jedną przyczepę powinienem mieć wolną. Powinienem, podkreślam, mieć wolną. Bo sprzedałem wtedy buraki, pamiętacie? Bo buraki pomyślałem, że nie będą mi potrzebne, chociaż no byłyby mi potrzebne w sumie do tego. Do cukru i ja to sprzedałem. Ale tu mam wolną przyczepę, XD. Wszystko sprzedawałem, najwyżej zasiejemy z powrotem te ziemniaki, tu do lele, po... No, tak dupna, nie?
No to tak, spróbujmy teraz, widzowie, tutaj coś podjechać, wziąć. Tutaj w ogóle będę mógł podjechać? Jakoś tutaj coś tu wsypać? Pewnie nie będę mógł. To spróbujmy tutaj coś tu wsypać. Bo muszę. A ja... Pszenica. Tyle powinno wystarczyć. Teraz sobie pójdziemy chyba spać i będzie git. Dobra. I git. Dobra. I lecimy to, widzowie, dać kurom. To ja jedną przyczepę mam, po jedną przyczepę chyba miałem wolną, kurde, nie pamiętam już tego. Mniej więcej. I kury też na pewno przetransportujemy w inne miejsce. Bo one to też nie mogą tak sobie siedzieć po prostu i tyle. No i jajeczka niedługo też sprzedamy, więc też na pewno zajmiemy się troszeczkę kurami. Dużo kurami. Bo potrzebujemy też dużo jajek. Dużo jajeczek znowu. Ale powiem wam szczerze, że jak się pierwszy raz oglądało te zdjęcia, to tak zajebiście wygląda ten farming. A powiem wam szczerze, że zajebiście wyglądał ten automatyczne karmienie krów, które kosztuje ponad 700 tysięcy albo ponad milion już. Więc się nie opłaca automatycznego robić, ale naprawdę takie tam wygląda się tak zajebiście. Ale no w realu wygląda to do dupy, bo to kupiłem wtedy na pierwszym save'ie, na innym save'ie sobie kupiłem. No i do dupy to wyglądało niż tutaj. To ile mamy jajek? Mamy 3 jajka. No w sumie tutaj tą, ale mamy 3 palety jajek. No w sumie trzecią zaczętą. Bo ja się tutaj krami nie interesowałem zbyt dużo. Nie wiem, w którym odcinku kupowałem. W 23 odcinku kupiłem, to już miałem że tutaj jest 10 tysięcy jajek. Palet. Dzisiaj mamy okazję troszeczkę pośpimy, bo no potrzebujemy. Bo w końcu dają mleko. Co by mnie zaskoczyło, może chociaż 200 litrów chociaż tego mleka. No i tak na tym nic nie zarobię na 200 litrach, ale no na 1000 to bym zarobił chyba z 5 już tysięcy. To bym zarobiłbym około 500 euro możliwe. Jak tam zwierzęta się dzieją? No oczywiście kury, trawa, nic, 0 litrów. 0 litrów. No nie opłaca się. Może zrobili tego patrzę, że teraz konie są więcej warte, to już byłoby git. Tylko no, to ziarno mają, widzę. No to można też im ziarno było dać. No tak do dupy. Pójdziemy jeszcze raz spać, bo będziemy też troszeczkę karmić tutaj kury. Więc git. A, na sądzie spróbujemy coś z tymi krowami porobić. Przynajmniej zobaczycie, jak się denerwuję na tych odcinkach. Właśnie. Więc gituwa.
Dobra. No jak tam? Krowy nic mi nie dali, no jak zawsze. No ale troszeczkę jajka mi trochę dały, widzę. No dobrze. Brzątki, trawy, no to my sami to się nie będziemy tam interesować zbytnio dużo. Tylko zajmiemy się dzisiaj krowami, nie? A ja zrobię miniatureczkę do filmu, no to obowiązkowo, to dobra, tylko tą weźmy. Ten, jak się to nazywa, tego Fergusona weźmy na tą drugą stronę. To tutaj nie może on być, bo tam mam dwa strefy. Zwierzętą i farmerską, więc a tam jest strefa, wiecie jaka. Zobaczcie w ogóle, jak to pole wyglądało przed tym, wiecie, przed tym jeszcze robieniem, przed tymi budynkami. Zarąbiście. Więc no troszeczkę będziemy to rozszerzać naszą działalność krów. A ja jestem wkurzony, bo naprawdę nie wiem, co to zrobić, żeby mi kurwa mleko dawały, nie? Czy kurde, no... Ale nie, no piszę tam chyba o tym, no wełna... Czy nie? Już nie pisze mi nic. No dla mnie pisze mi o tej słomie, no ale no też do dupy, że nie mogą mi dawać. Jakby to zrobić, żeby mieć mleko pierwsze? No też tego nie wiem. Do końca nie wiem. Więc idziemy znowu spać. No byśmy troszeczkę tutaj mieli. A, miałem zrobić miniaturkę do filmu. Zresztą no kurde, ja bym to musiałbym zrobić wcześniej. No to taką miniaturkę zrobię. O pyk, miniaturkę sobie taką strzeliłem zajebistą. Znaczy dla mnie jaka miniaturka, to tak ja myślę, jak się będzie nazywał tytuł. No, że kupiłem belki. No i że trochę obrządków zrobiłem, nie? I no, próbuję z tymi krowami porobić, no kurde, oni YouTube'a i oni karmili, i oni mieli tą drugą farmę, nie? Za 200 tysięcy. No nie mam takiej. Ja teraz tutaj karmić krowy, jak wyprodukować mleko, nie? Powiem, że jeszcze piszę byle co i by było, nie? Ziarno, tutaj szła, owieczki też nic nie mają, ale mi interesuje tylko jajeczka. A jak tam z tymi jajkami? Czy już czwarta paleta jest, czy nie ma? I te wszystkie palety będziemy chyba kłaść tutaj tak ładnie, musimy równiutko. No, trzecia paleta prawie... Jajek będziemy mieli, powiecie. No to też jest taki zarąbisty fest. No więc troszeczkę robimy się. Nie? I będzie troszeczkę bogaci, nie? Jezus, sen jest niepotrzebny. No zobaczcie, co za...
Ja pierdzielę, no to jest niemożliwe. Jest pobugowane, widzowie. A, po dziewiąta jest, ja to teraz nie mam snu, widzowie, nie? No, da, teraz. Gituwa. O, śnieg spadł, to musi być grudzień już musi być. Wiecie. Wiecie, w ogóle na tym sezonie potem jest tak, że tylko można jedną uprawę siać, dlatego ten sezon wtedy usunąłem ten sezon. Wiecie, o co chodzi. Może zrobimy osobną serię z tym sezonem, dajcie znać. To byłby nawet git. Tak mogę na pewno zrobić, pomyślę, że to by zadziałało. Dobra, teraz tak, idziemy znowu chyba karmić. Jak tam jest z tymi kurami? Jest już czwarta paleta, no o, tu się powoli napełnia już. Więc tak, już możemy tutaj powoli zmieniać, tylko nie mam wideł do palet, nie mam. Nie? Bo tak, bo muszę zrobić tak, ja sobie muszę ogrodzić wszystkie takie widełki, że na przykład do wideł, do palet, coś takiego, żeby to mi się nie pobugowało, bo to czasami się gubi na farmingu i trzeba potem sprzedawać, kupować od nowa. Strasznie to jest pobugowane dla mnie. I coś trzeba będzie z tym zrobić. Ja będę musiał sobie jakoś poukładać, żeby mieć potem kilka tych palet. Jeszcze no sprzedałem tam do ładowarek, tą widełki do palet, musiałem sprzedać, bo nie wiedziałem, gdzie te widełki są. Czy wiedziałem, że są na polu, ale nie chciałem się po prostu szukać. Ja to na odcinku chyba wtedy mi zginęło. Więc no też taka lag mózgu. No już mam więcej teraz wzięło. Ziarna już nie mają ziaren. Więc no. Wiecie, no. No to jest mega OP ta fotowoltaika. Jeszcze kupimy więcej taką farmę fotowoltaiki kupimy. Będzie zarąbiście. Fikołek zarąbie. No i będziemy powoli kończyć ten dzisiejszy odcineczek. A potem teraz w sumie wyjdę z tego farminga na razie. Albo dobra, nie, zostawimy to na później. Widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki, yo!